Dzień dobry. To w języku migowym znaczy właśnie dzień dobry. Jestem rzecznikiem Młodzieżowej Rady Miasta i chciałbym powiedzieć kilka słów o warsztatach języka migowego, które dzisiaj odbyły się w Pałacu Młodzieżowym w Tarnowie. Warsztaty odbywają się już trzeci raz w Tarnowie. Jest to kolejna inicjatywa Młodzieżowej Rady Miasta, która funkcjonuje przy Pałacu Młodzieży. Warsztaty prowadzi radny Młodzieżowej Rady Miasta Piotr Pietrzyk, który z językiem migowym ma styczność u siebie w domu. Włada on nim na poziomie bardzo dobrym i przekazuje swoją wiedzę młodzieży, która chce poznać tajniki, chce poznać problematykę, chce poznać wyzwania, z jakimi spotykają się ludzie głuchoniemi lub niedosłyszący, bo jak się dowiedzieliśmy, jest różnica.
Warsztaty języka migowego pod nazwą Z migowym na Ty odbyły się 1 marca 2014 roku w Pałacu Młodzieży w Tarnowie i spotkały się z bardzo dużym zainteresowaniem ze strony tarnowskich uczniów. Warsztaty podzielono na kilka grup poprowadził całkowicie bezpłatnie młodzieżowy radny miasta Piotr Pietrzyk, który przekazał uczestnikom alfabet migowy, liczby oraz podstawowe zwroty, dzięki którym będą mogli porozumieć się z osobami głuchymi i głuchoniemymi.
Dzień dobry, ze mną jest radny Młodzieżowej Rady Miasta Piotr Pietrzyk, który jest prowadzącym warsztatów z języka migowego.
Dzień dobry.
Może na początek takie pytanie, jak powstał pomysł stworzenia warsztatów?
Pomysł powstał 2 lata temu, w trzeciej kadencji. Dlatego, że chciałem pokazać młodzieży i też troszkę osobom starszym język migowy, który jest tak naprawdę mało znany w naszym społeczeństwie polskim.
Podczas warsztatów biegle władasz językiem migowym. Skąd u Ciebie wzięła się ta umiejętność?
Może nie biegle, ale dosyć dużo umiem. Na tyle, żeby się dogadać z moimi rodzicami, którzy tata nie słyszy, a mama nie dosłyszy, dlatego jest mi bardzo potrzebny ten język. No, codziennie.
Ile osób mniej więcej przychodzi na takie warsztaty? Czy jest to popularna sprawa?
Znaczy tak, jest to popularne, dużo osób na tych zajęciach dosyć uczestniczy. No i chcą poznać ten język, bo to jest dla nich nowość. Tak samo jak z innym językiem, na przykład z językiem niemieckim, hiszpańskim, coś w tym stylu.
Czy myślisz, że dużo osób jest dotkniętych takim problemem i czy ten język jest naprawdę bardzo potrzebnym językiem?
Tak, to dużo jest w naszym kraju, to jakieś tam 20% na pewno nie słyszy lub nie dosłyszy, lub jest głuchoniema. I jeszcze wcześniej właśnie pani podstawowej.
Czy można wiązać swoją przyszłość z językiem migowym jako tłumacz, jako...
Tak, można wiązać. To jest dużo takich osób, które właśnie tłumaczą na różnych spotkaniach, w ministerstwach. Nawet widzimy w telewizji dużo osób, które tłumaczy słowo w słowo.
A powiedz mi, ile trzeba uczyć się języka migowego, żeby móc dogadać się, porozumieć się z człowiekiem, który jest dotknięty takim problemem?
Dużo, bo tego jest naprawdę bardzo dużo. Tak samo jak w innych językach. Te wyrazy wszystkie, te wszystkie słówka też trzeba je zapamiętać, ale tutaj używamy rąk.
Mhm.
I jest ciężej trochę w tym.
A czy podstawowa umiejętność alfabetu migowego wystarcza, żeby w podstawowych sprawach skomunikować się?
W podstawowych sprawach tak. To trzeba przyznać, jest czasem potrzebne. Jeśli komuś jest słabo, na przykład, nie wiem, upadnie, jest to osoba na przykład niesłysząca lub głuchoniema i nie ma osoby, no nie porozumie się z nami, tak?
Mhm.
I jeśli znamy ten alfabet, możemy się dogadać, ale no.
A czy planujesz w przyszłości organizować wspólnie z Młodzieżową Radą Miasta coś w rodzaju takich warsztatów, jakie dzisiaj tutaj mamy?
Myślę, że tak. W przyszłym roku, zapewne w tym samym terminie co dzisiaj, gdzieś na zimę, zorganizujemy kolejną część. Myślę o tym, żeby była część rozszerzona.
Ale w ramach kontynuacji.
Tak, w kontynuacji.
To dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Również sami uczestnicy byli bardzo ciekawi warsztatów i chętni do nauki podstaw języka migowego. Chcieli również nieco poznać problemy, z jakimi borykać się muszą osoby niesłyszące i głuchonieme.
Dzień dobry, ze mną jest uczestniczka warsztatów języka migowego i chciałem zadać kilka pytań. Może na początek, co skłoniło cię do tego, żebyś wzięła udział w warsztatach?
Znaczy, ja jestem harcerzem, pomyślałam, że jak się nauczę paru słów w języku migowym, to mogę to potem przekazać ludziom z mojej drużyny i ogólnie będzie fajnie.
Mhm. A czego spodziewasz się po warsztatach?
Znaczy, no chciałabym się nauczyć paru słów w języku migowym i ogólnie nauczyć się tego podstaw trochę.
Mhm. A czy miałaś wcześniej jakąś styczność z językiem migowym?
Nie.
Dziękuję bardzo.